Dobra, jak zablokować i odblokować płytę indukcyjną Amica? To może najpierw jak zablokować. Uruchamiamy i wykorzystujemy te dwa przyciski, ten plus i minus. Dobra, czyli teraz może od nowa. Włączam. Te dwa jednocześnie naciskam. Jeszcze raz. I plus. Teraz mamy L, sygnalizacja, że jest zablokowane. Teraz jak już chcemy sobie za każdym razem używać indukcji, żeby ją odblokować, musimy użyć tych samych dwóch przycisków i możemy teraz sobie używać indukcji. Czyli to jest jakby taka forma zabezpieczenia teraz przed dziećmi. Teraz jak ściągnąć taką blokadę? Klikamy te dwa i od razu minus. Ona się wyłączyła. Teraz jest jakby zdjęta blokada. I możemy od razu ją uruchamiać. Czyli jeszcze raz. Aby zrobić blokadę, włączamy dwa przyciski i plus. Pojawia się L i jest teraz jakby indukcja zablokowana. Zobaczmy, włączam. Nie mogę nic przycisnąć. Muszę nacisnąć dwa przyciski. Aha, one działają dopiero tylko zaraz po uruchomieniu indukcji. O, i teraz mogę sobie już z niej korzystać, czyli to jest dobre, jak mamy małe dzieci. Jak chcemy ściągnąć tą blokadę, włączam, odblokowuję i minus. To wszystko.